10. Jeffrey Epstein. Jego kariera to pasmo absurdów. Zaczynał jako nauczyciel matematyki w prestiżowej szkole. Mimo że nie miał dyplomu, tam poznał ojców swoich uczniów, elity Wall Street. Mając dostęp do klientów, wkrótce założył firmę doradczą. Mężczyzna kreował się na eksperta, a jednym z jego największych klientów został Les Wexner, twórca potęgi Victoria's Secret. Wexner dał mu pełnomocnictwo do swoich kont i luksusową rezydencję na Manhattanie, którą Epstein przejął oficjalnie za $0. Szacuje się, że wyciągnął od projektanta blisko 800 milionów dolarów, co znacznie przyczyniło się do sfinansowania jego późniejszych działań. Pieniądze posłużyły budowie pułapki. Schemat był prosty. Epstein zwabiał wpływowych ludzi na prywatną wyspę na Karaibach lub na pokład odrzutowca. Tam prowokowano zaproszonych do czynów powszechnie uważanych za niemoralne, a wszystko rejestrowały ukryte kamery. Powstawały w ten sposób kompromitujące taśmy, idealne narzędzie szantażu, dzięki któremu finansista przez lata trzymał w garści światowe elity. Lista goszczonych przez mężczyznę osób to spis najpotężniejszych ludzi świata. Byli tam Bill Clinton, Donald Trump, Bill Gates, Elon Musk, fizyk Stephen Hawking czy brytyjski książę Andrzej. Aresztowany w 2019 roku Epstein nie doczekał procesu. Znaleziono go bez oznak życia w więziennej celi. Akurat tej nocy w pilnie strzeżonym więzieniu monitoring przed celą uległ awarii, a strażnicy rzekomo zasnęli. Ostatecznie Epstein zabrał tajemnicę całego procederu ze sobą na tamten świat. 9. George Soros. Ten mężczyzna udowodnił, że jeden bogaty inwestor może mieć większą władzę niż niejeden cały kraj. 16 września 1992 roku w dniu zwanym Czarną Środą zarobił $1 miliard w jedną dobę. Jako potężny inwestor pożyczył miliardy funtów od wielkich międzynarodowych banków, po czym natychmiast je sprzedał, wymieniając na niemieckie marki. Liczył na to, że funt straci na wartości. Gdy kurs faktycznie runął, odkupił funty o wiele taniej, oddał dług bankom, a różnicę w cenie wziął do kieszeni jako czysty zysk. Niestety zapłacili za to zwykli obywatele, których oszczędności drastycznie straciły na wartości. 5 lat później zrobił to samo w Azji, wywołując potężny kryzys gospodarczy. Jego agresywna gra na giełdzie sprawiła, że waluta w Tajlandii straciła połowę wartości, wpędzając miliony ludzi w biedę. Premier Malezji nazwał go wtedy wprost przestępcą, oskarżył miliardera o to, że dla zysku celowo niszczy gospodarki całych narodów, traktując kraje jak żetony w kasynie. Obecnie biznesmen swoje miliardy inwestuje w politykę. Jego fundacje działają w 120 krajach, finansując organizacje wpływające na rządy. Przypisuje się mu wspieranie przewrotów, takich jak rewolucja w Gruzji czy na Ukrainie. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Cashify. Jest to polska marka, która udowadnia, że inwestowanie wcale nie musi być trudne ani stresujące. To firma, która łączy świat cyfrowych walut z fizycznymi placówkami. Ale o tym, jak wymieniać krypto w punktach w całej Polsce osobiście i o tym, jak zrobić to taniej z naszym kodem rabatowym, opowiemy wam w dalszej części odcinka.
8. Mark Rich. Ten urodzony w 1934 roku mężczyzna był handlarzem surowcami, dla którego zysk był ważniejszy niż międzynarodowe przepisy prawne. W latach 1979-1981, kiedy Iran przetrzymywał amerykańskich zakładników, rząd USA całkowicie zakazał handlu z tym krajem pod groźbą konsekwencji prawnych. Rich ten zakaz zignorował. Jako Amerykanin kupował ropę bezpośrednio od irańskiego rządu i sprzedawał ją dalej z ogromnym zyskiem. W USA uznano to za złamanie embargo, ale mężczyzna zarabiał tam, gdzie konkurencja nie istniała. W 1983 roku prokurator postawił Richowi łącznie 65 zarzutów. Najcięższy dotyczył oszustw podatkowych na kwotę 48 milionów dolarów. W tamtych czasach była to największa taka afera w historii Stanów Zjednoczonych. Richowi groziło za to łącznie ponad 300 lat więzienia. Nie czekał jednak na aresztowanie. Tuż przed procesem uciekł do Szwajcarii. Szwajcarzy odmówili wydania go Amerykanom, bo ich prawo inaczej traktuje sprawy podatkowe. Przez prawie 20 lat Rich był ścigany przez FBI, ale żył bezpiecznie w luksusie. Jego ochroną były potężne układy. Ściśle współpracował z izraelskim wywiadem, czyli Mossadem. Wykładał własne pieniądze na tajne operacje i pomagał wywozić Żydów z niebezpiecznych krajów, takich jak Jemen czy Etiopia. Był dla Izraela tak cenny, że tamtejsi premierzy osobiście prosili władze USA, aby dały mu spokój. W międzyczasie Rich zrzekł się amerykańskiego obywatelstwa i został obywatelem Izraela oraz Hiszpanii. Ostatecznie cała sprawa zakończyła się wielkim skandalem politycznym. 20 stycznia 2001 roku, w absolutnie ostatnim dniu swojej prezydentury, Bill Clinton podpisał ułaskawienie dla Marka Richa. Oznaczało to, że wszystkie jego winy zostały wymazane. Szybko wyszło na jaw, że była żona Richa wpłaciła wcześniej ponad $1 milion na fundację Clintona. Mark Rich odszedł z tego świata w 2013 roku jako wolny człowiek. Nigdy nie spędził ani jednego dnia w więzieniu i nigdy nie stanął przed sądem. 7. Armand Hammer. Jest to postać, która wymyka się wszelkim schematom. Oficjalnie był amerykańskim miliarderem i szefem naftowego giganta Occidental Petroleum. W praktyce przez dekady działał jako jedyny pomost między dwoma wrogimi mocarstwami, USA a Związkiem Radzieckim. Mężczyzna był ewenementem, kapitalistą, który robił interesy z komunistami. Już w 1921 roku spotkał się osobiście z Włodzimierzem Leninem. Przekonał wodza rewolucji, że Sowieci potrzebują handlu z Zachodem, dzięki czemu jako pierwszy obcokrajowiec dostał zgodę na biznes w ZSRR. Po 1945 roku Rosjanie często nie mieli dolarów, żeby płacić za amerykańskie towary. Hammer więc dawał im to, czego ZSRR desperacko potrzebował, na przykład technologię, maszyny, fabryki nawozów chemicznych, a zapłatę odbierał w naturze, czyli w rosyjskiej ropie, gazie i produktach chemicznych. Potem tą komunistyczną ropę sprzedawał na wolnym rynku, w tym do USA, z gigantycznym zyskiem. Był jedynym człowiekiem, który w szczycie zimnego konfliktu mógł swobodnie latać prywatnym odrzutowcem między Moskwą a Waszyngtonem i oficjalnie handlować surowcami, podczas gdy władcy tych krajów grozili sobie bombami atomowymi.
Majątek mężczyzny rósł w niewyobrażalnym tempie, co jednak w końcu zrodziło pytanie, czy mężczyzna był wyłącznie genialnym przedsiębiorcą, czy może jednak również tajnym agentem którejś ze stron. Przez znaczną część kariery Hammer na stałe mieszkał w Moskwie, wiedział doskonale, że służby specjalne naszpikowały jego dom podsłuchami. Jednak zamiast uciekać, wykorzystywał to, prowadził rozmowy tak, by agenci słyszeli dokładnie to, co chciał, aby usłyszeli. Była to cyniczna, wieloletnia gra, która budowała jego wiarygodność. Przez całe życie zaprzeczał byciu szpiegiem, jednak zgromadzone po latach dowody mówiły co innego. Ostatecznie bezkarność mężczyzny zakończyła się w 1976 roku. Został skazany za nielegalne przekazanie gotówki na kampanię prezydencką Richarda Nixona. Aby uniknąć więzienia, pojawił się na sali na wózku inwalidzkim, otoczony lekarzami, udając niedołężnego starca. Sąd dał się nabrać na to przedstawienie i wydał jedynie wyrok w zawieszeniu. Jednak tuż po wyjściu z gmachu sądu nastąpił cud. Hammer wstał z wózka, wyzdrowiał i natychmiast wrócił do prowadzenia interesów. 6. Robert Maxwell. Urodził się w biednej żydowskiej rodzinie w 1923 roku na terenie dzisiejszej Ukrainy. W latach 40. wyjechał do Anglii, by z nędzarza stać się jednym z najpotężniejszych magnatów medialnych XX wieku. W latach 80. był właścicielem imperium, do którego należał m.in. Daily Mirror, jeden z największych dzienników Wielkiej Brytanii. Był człowiekiem, którego bały się gwiazdy i politycy, i słusznie, bo za fasadą sukcesu krył się bezwzględny oszust i prawdopodobnie jeden z najważniejszych szpiegów tamtego okresu. Biografowie wskazują na jego ścisłe powiązania z Mossadem, izraelskim wywiadem. Maxwell miał być superagentem, który wykorzystywał swoje firmy do brudnych gier. Jego majstersztykiem była sprzedaż rządom na całym świecie oprogramowania Promis. Program miał służyć do zarządzania danymi, ale posiadał ukrytą lukę, o której wiedzieli tylko Izraelczycy. Sprzedając tą technologię, Maxwell dał Mossadowi klucz do tajnych sekretów innych państw, samemu zarabiając na tym niewyobrażalne pieniądze. Gdy jednak oficjalne interesy zaczęły się sypać, Maxwell pokazał swoje prawdziwe oblicze. Aby ratować luksusowe życie przed bankructwem, dokonał kradzieży stulecia. Mężczyzna włamał się do świnki skarbonki swoich własnych pracowników, ukradł 460 milionów funtów zabezpieczonych na funduszach emerytalnych, pieniędzy, które tysiące zwykłych ludzi odkładało na starość. Okazało się, że przez lata traktował te środki jak prywatny bankomat, ostatecznie skazując swoich podwładnych na nędzę. Ostatecznie 5 listopada 1991 roku Maxwell zniknął z pokładu jachtu na Atlantyku. Odnaleziono go w wodzie kilka dni później, oficjalnie atak serca. 5. Rodzina Sacklerów. Jest to klan, który dla zysku zmienił amerykański sen w amerykański koszmar. Jako właściciele Purdue Pharma w 1996 roku wprowadzili na rynek OxyContin, lek, który miał być rewolucją, a stał się fundamentem największego kryzysu związanego z nadużywaniem substancji w historii USA.
Ich strategia była prosta, działali jak kartel, ale w białych rękawiczkach. Wmówili lekarzom, że stworzyli cudowną tabletkę, która uśmierza ból, ale nie uzależnia, choć doskonale wiedzieli, że sprzedają coś, co powinno być zakazane. Całe oszustwo polegało na ukryciu prawdy o oksykodonie, głównym składniku leku, który jest niebywale silny, dużo silniejszy niż inne znane leki, jednak przy okazji powoduje również dużo więcej niepożądanych skutków ubocznych. Koncern oparł marketing na rzekomym spowolnionym uwalnianiu substancji czynnej, a badania nad lekiem przeprowadzono w taki sposób, aby ukryć prawdę. Lekarze byli przekonani, że lek uwalnia substancję bardzo powoli, dzięki czemu jest bezpieczny. W rzeczywistości lek uzależniał błyskawicznie, momentalnie wpędzając pacjentów w ciężki nałóg. Szacuje się, że do 1999 roku z powodu przedawkowania środka w USA odeszło ponad 800 tysięcy ludzi. To równowartość dużego miasta, na przykład Krakowa, wymazana z mapy przez chciwość jednej rodziny. Reakcja Richarda Sacklera, prezesa firmy, na pierwsze problemy była porażająca. Ujawnione e-maile pokazywały, że prezes zamiast martwić się o ludzi, martwił się jedynie o własny wizerunek. Mężczyzna twierdził wprost, że problemem nie jest toksyczny lek, ale osoby go zażywające. Podczas gdy pacjenci wpadali w sidła uzależnienia, Sacklerowie liczyli zyski, które ostatecznie przekroczyły 13 miliardów dolarów. Pod koniec lat 90., widząc nadchodzącą lawinę pozwów, rodzina systematycznie wyprowadzała miliardy z firmy na prywatne konta w rajach podatkowych, przygotowując przedsiębiorstwo do oficjalnego bankructwa, by uchronić swój prywatny majątek. Ostatecznie w ramach ugody Sacklerowie zgodzili się zapłacić zadośćuczynienie w wysokości 6 miliardów dolarów. Żaden z członków rodziny nie trafił do więzienia ani nie usłyszał zarzutów karnych. Pozostali wolnymi miliarderami. 4. Lev Leviev. Jest to człowiek, który w świecie wielkich pieniędzy zyskał przydomek Króla Diamentów. Ten izraelski miliarder zrobił coś, co wydawało się niemożliwe. Na początku lat 90. ubiegłego wieku rozpoczął otwarty konflikt z firmą będącą numerem 1 w świecie handlu kosztownościami. Przez dziesięciolecia firma De Beers działała jako światowy monopolista. Kontrolowała prawie wszystkie kopalnie minerałów szlachetnych na planecie i decydowała o cenie diamentów na całym świecie. Leviev postanowił obejść monopol firmy, wykorzystał swoje znajomości w Rosji i Afryce, by kupować kamienie bezpośrednio u źródła, prosto z kopalń, z pominięciem kogokolwiek. Dzięki temu stał się niewyobrażalnie bogaty, ale również szybko narobił sobie potężnych wrogów. Jego fortuna nie wzięła się jednak wyłącznie z czystego handlu. Mężczyzna budował swoje imperium również na układach z dyktatorami, m.in. w ogarniętej konfliktem Angoli. Zawarł sojusz z tamtejszym prezydentem, płacąc mu pieniądze w zamian za wyłączność na diamenty. Niestety, jak się później okazało, pieniądze za diamenty finansowały zakup uzbrojenia. Poważne problemy wizerunkowe miliardera dotyczyły również nieruchomości. Jego firmy budowały izraelskie osiedla na zachodnim brzegu. Jest to sporne terytorium, które Palestyńczycy uważają za swoje państwo, a które Izrael okupuje i zasiedla swoimi obywatelami.
Gdy wyszło na jaw, że Leviev finansuje to zasiedlanie, wybuchł skandal. Międzynarodowa organizacja UNICEF zbojkotowała działania mężczyzny, a słynne aktorki, jak na przykład Sharon Stone, wyrzucały jego biżuterię, nie chcąc być kojarzone z kimś, kto zarabia na krzywdzie innych. Prawdziwe problemy mężczyzny zaczęły się jednak w 2018 roku. Izraelska policja aresztowała syna i brata Lewiewa pod zarzutem gigantycznego przemytu. Mieli oni wywozić do Izraela diamenty o wartości 80 milionów dolarów, ukryte w walizkach, by nie płacić podatków. Sprawa nabrała mrocznego charakteru, gdy jedna z księgowych jego firmy, przesłuchiwana wcześniej przez policję, w tajemniczych okolicznościach wypadła z okna wieżowca w Tel Awiwie. Obecnie Leviev, mimo kilku ciążących na nim zarzutów, pozostaje na wolności. Nadal prowadzi interesy, jednak żeby wyjść z aresztu po aresztowaniu, musiał zapłacić w 2022 roku kaucję w wysokości ponad 28 milionów dolarów. 3. Harvey Weinstein. Przez dekady był niekoronowanym królem Hollywood. Jako producent takich filmów jak Pulp Fiction czy Zakochanego Szekspira decydował o karierze najpopularniejszych aktorów lat 90. Jego wpływy w showbiznesie były tak wielkie, że na rozdaniach Oscarów dziękowano mu częściej niż samemu Bogu. Jednak 5 października 2017 roku ta fasada sukcesu runęła, odsłaniając niemoralnego drapieżnika. Weinstein stworzył precyzyjny system polowania na wschodzące gwiazdy showbiznesu. Przez lata jego asystenci pełnili rolę naganiaczy, zwabiając młode aktorki do hoteli pod pretekstem rozmów o scenariuszach. Tam zamiast spotkania biznesowego czekał na nie Weinstein i składał propozycję, która miała przyspieszyć kariery młodych kobiet. Aby zapewnić sobie bezkarność, producent stworzył prywatną armię szpiegów. Wynajął firmę Black Cube założoną przez byłych oficerów izraelskiego Mossadu. Agenci pod fałszywymi nazwiskami przenikali do życia poszkodowanych, szukając na nie haków. Weinstein stosował też potężną broń prawną, ugody z klauzulą o milczeniu. Płacił kobietom za milczenie, zmuszając je do podpisania umów, które groziły bankructwem za ujawnienie prawdy. Dzięki temu wszystkiemu oraz przyjaźniom z politykami takimi jak Clintonowie, przez lata był nietykalny. Gdy sprawa wyszła na jaw, Weinstein próbował manipulacji. Podczas procesu w 2020 roku przychodził do sądu z balkonikiem, udając schorowanego starca. Nikt jednak nie kupił tej gry aktorskiej. Został skazany w Nowym Jorku na 23 lata więzienia, a w 2022 roku sąd w Los Angeles dołożył mu kolejne 16 lat. W kwietniu 2024 roku doszło jednak do skandalu. Sąd apelacyjny w Nowym Jorku uchylił pierwszy wyrok z powodów proceduralnych. Uznano, że sędzia niesłusznie dopuścił zeznania kobiet spoza aktu oskarżenia. Pozostaje on za kratami dzięki wyrokowi z Los Angeles. 2.
Shmuel Flato Sharon. W 1975 roku uciekł z Francji do Izraela, ponieważ ścigała go tamtejsza policja za gigantyczne przestępstwa finansowe. Wiedział, że Francja zażąda jego wydania, czyli ekstradycji. Aby temu zapobiec, postanowił wejść do polityki. Jego cel był jeden, musiał zostać posłem do Knestu, czyli izraelskiego parlamentu, aby uzyskać immunitet. Zarzuty we Francji były bardzo poważne. Tamtejsza prokuratura oskarżyła go o malwersacje finansowe na kwotę około 400 milionów dolarów. Były to pieniądze wyprowadzone z firm zajmujących się handlem nieruchomościami oraz niezapłacone podatki. Przy dzisiejszej wartości pieniądza byłaby to kwota liczona w miliardach. Zamiast jednak stanąć przed sądem w Paryżu, Flato Sharon wybrał ucieczkę. Gdy tylko wylądował w Izraelu, wiedział, że jako zwykły obywatel nie będzie bezpieczny, bo prawo międzynarodowe nakazywało go odesłać. W 1977 roku założył jednoosobową partię polityczną, aby wystartować w wyborach. Jego kampania opierała się na rozdawnictwie i prostych hasłach. Mimo że bardzo słabo mówił po hebrajsku, zdobył dużą popularność. Obiecywał tanie mieszkania dla młodych par i pomoc finansową dla najbiedniejszych. W mediach kreował się jako niesłusznie poszukiwany przez francuski system, który rzekomo uwziął się na żydowskiego biznesmena. To zadziałało. Zdobył tak dużo głosów, że jego partia wywalczyła dla niego miejsce w parlamencie. Jego działalność polityczna w Izraelu również wiązała się z łamaniem prawa. W 1981 roku tamtejszy sąd skazał go na 9 miesięcy więzienia za korupcję wyborczą. Udowodniono mu, że dosłownie płacił ludziom pieniądze za oddawanie na niego głosu. Strategia Flato Sharona okazała się jednak skuteczna. Podczas gdy on żył bezpiecznie w Izraelu, francuski sąd skazał go zaocznie na 5 lat więzienia i tylko grzywny. Wyrok ten nigdy nie został wykonany. 1. Edmond Safra. Mężczyzna był legendą światowej bankowości. Urodzony w Libanie w 1932 roku, zbudował potężne imperium finansowe, obsługujące specyficzną grupę klientów, najbogatszych ludzi świata, z których wielu wolało, aby nikt nie wiedział o ich majątkach. Często byli to ludzie mający problemy z prawem, dyktatorzy czy handlarze, dla których milczenie było priorytetem. Safra oferował im dyskrecję, której nie dawał żaden inny bank. Mężczyzna przez całe życie miał paranoiczną obsesję na punkcie swojego bezpieczeństwa. Nosił przy sobie amulety i zatrudniał armię ochroniarzy. Wiedział, że sekrety, które zna o nielegalnie zdobytych fortunach, praniu pieniędzy i brudnych interesach, mogą na niego sprowadzić ogromne problemy. W końcu jego obawy okazały się słuszne. Jego życie dobiegło końca 3 grudnia 1999 roku w Monako w jego prywatnym apartamencie. Okoliczności zajścia były dość kontrowersyjne. Gdy w penthouse'ie wybuchł z nieznanych przyczyn pożar, Safra wpadł w panikę i zabarykadował się w pancernej łazience, która pełniła funkcję bunkra. Ukrył się tam wraz z pielęgniarzem. Był przekonany, że ogień jest pułapką, więc odmówił otwarcia drzwi strażakom. Ostatecznie mężczyzna zaczadził się, mimo że pomoc była tuż za drzwiami.
W toku śledztwa za sprawcę tragedii uznano pielęgniarza bankiera. Mężczyzna przyznał się do podłożenia ognia, ale podał dziwny motyw. Twierdził, że chciał wywołać mały pożar, by następnie uratować szefa i zostać bohaterem w jego oczach. W tle sprawy pojawił się również wątek rosyjskiej mafii. Bank Safry krótko przed incydentem przekazał FBI dowody na pranie miliardów dolarów przez rosyjskie grupy przestępcze. Apartamentu Safry pilnowali byli agenci izraelskiego wywiadu Mossad. W noc pożaru ochrona nie zareagowała na czas, co pozwoliło ogniowi się rozprzestrzenić. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Cashify, firma, która umożliwia inwestowanie na wielu płaszczyznach, w tym w kryptowaluty. Co ich wyróżnia? Fizyczna dostępność. Na ich stronie znajdziesz mapę z dwoma rodzajami punktów. Złote to kantory stacjonarne, tam czeka na ciebie ekspert, który pomoże ci przejść przez cały proces wymiany bez stresu. A czarne to kryptomaty, działają jak bankomaty, często 24 godziny na dobę, więc gotówkę wypłacisz w parę minut nawet w nocy. A jeżeli masz firmę, możesz rzucić inwestycje w koszty i chronić kapitał przed inflacją. Natomiast jeżeli wolisz fizyczne dobra, sprawdź sklep cashify.gold, kupisz tam złoto, srebro czy zegarki. A próg wejścia jest niski, monety kupisz już za kilkadziesiąt złotych. A dodatkowo z naszym kodem TOP10 otrzymujecie atrakcyjną zniżkę na wymianę w kantorach stacjonarnych w całej Polsce. Szczegóły znajdziecie w opisie filmu. Dziękujemy za oglądanie i przypominamy, że na naszym kanale nowe odcinki pojawiają się w każdą niedzielę około godziny 21. Nie zapomnij zostawić kciuka do góry, jeżeli podobał Ci się film. W komentarzach czekamy na sugestie na kolejne odcinki, a po więcej ciekawostek zapraszamy na naszego Facebooka, TikToka oraz Instagrama.